Witam serdecznie wszystkich oglądających 7 maja w środowe popołudnie. Wybrałem się na przejażdżkę, aby sprawdzić, czy nie leżą zwłaszcza jakieś rogacze. Ostatni raz jechałem tą trasą tydzień temu, także myślę, że oby nie, ale jeśli coś zalega, to mam nadzieję, że wpadnie w moje ręce. Jest już maj. Wszystkie rogacze praktycznie powycierane. Ciągle giną, ale od tej chwili tak mniej więcej aż do rui one się uspokoją, a potem w połowie lata znowu zaczną ginąć na masową skalę. Tak jak to było w drugiej połowie kwietnia. Chciałbym jeszcze wybrać się przynajmniej raz albo dwa na poszukiwania poroża, ale jak sobie patrzę na bagna, no to one są już galancie pozarastane trawami, roślinami. Praktycznie nic nie widać, co leży na ziemi. Także nawet gdyby wybrać się, no to efekty nie mogą nie być zadowalające. Ale jeszcze pomyślę, jak to będzie. Zwierzynę najlepiej zbierać w takich miejscach jak to. Wśród leśnych, odludnych, z głębokim rowem i pozarastanych. Tutaj nikt nie przeszkadza, ale też istnieje największe prawdopodobieństwo, że można coś znaleźć. Leży koza, to chyba świeża. Nie, to rogacz, tylko z jednym łamanym parostkiem. Jeden parostek ma łamany. A byłem przekonany, że to koza jest. I tak czasem wzrok potrafi im zmylić. To jest z tych młodych rogaczy. Jeden parostek właśnie tutaj wybrakowany, złamał się na skutek zderzenia. Drugi też jest złamany, tylko że na możdżeniu, tam pod skórą. Ale to jest wszystko do sklejenia. Ciekawe, gdzie ten drugi, gdzie on odprysnął. Bardzo trudno jest znaleźć takie właśnie odłamane końcówki, bo one zwykle właśnie odskakują dość daleko od miejsca znalezienia sarny, także może być problem z jego Odszukaniem, ale spróbuję się tutaj pokręcić. Może gdzieś tutaj będzie. Tam gdzie rower, tam właśnie znalazłem rogacza. Kilkadziesiąt metrów właśnie leży zguba. Odłamana końcówka. Będzie do kompletu, aby ją właśnie dokleić i naprawić trofeum. Druga tego dnia, ale jeszcze nie wiem, co to jest. Może rogacz, może koza. Rogacz. Rogacz leży. No dobra, wiem, że to jest rogacz. Muszę się cofnąć. Cofnę się do roweru po maczetę. Zaraz biorę się za jego oprawanie. Ten jest ładny. Niewybrakowany w żadnym calu. Parostki całe. Wszystko jest ok. Jeszcze czachę trzyma niepogruchotaną, ale nie widać. On jest świeży. On jest z nocy albo z rana tego dnia. Mięso dobre będzie miał to. Ale to mięso to wezmę w drodze powrotnej. Nie teraz. Musiałbym pojechać jeszcze kawałek dalej. Może jeszcze będą leżeć. No zobaczymy. Też nie jest on z tych nieleciwy, tylko taki średni. Średni w dolnym przedziale wieku. Sztywny, bo to jest stężenie pośmiertne go wzięło. No ale jest drugi dzisiaj. No szkoda, że ich dużo i ginie tutaj na tej trasie. Bardzo dużo, co praktycznie nie ma tygodnia, aby jedna, dwie nie zginęły. To zarówno kozy, jak i rogacze. Kolejny rogaczek. Trzeci tego dnia. No nie spodziewałem się. Nie spodziewałem się, że będzie taki wynik. No ten koziołek leżał w obwodzie polnym ze 2-3 dni najmniej, spuchnięty solidnie. Zalatuje od niego. Pod spodem robaki w pierwszym stadium rozwoju. No właśnie to już jest, się zaczyna, jest maj. Też robaki rozwijają się szybko i tutaj nie ma nic przyjemnego w obróbce takich trofeów, ale to nic. Tak czy siak go zabieram. Grunt, że jest.
Na końcówce odłupany, ale to jest szczegół. Mam nadzieję, że czaszka. Tutaj nosek nie będzie pogruchotany, bo no tam by było trochę później zabawy ze sklejaniem jego, ale grunt, że jest. Wróciłem po tego świeżego rogacza. Wyciąłem najlepsze mięso. Dzisiaj jest chłodno, to nawet muchy mi go oszczędziły. Także będę miał wyżerki co najmniej na 2-3 niedziele. Z tego mięsa i tak nie daję rady przejeść. Jeszcze poprzedniego nie skonsumowałem, nie przyrządziłem, a już jest kolejny. Także sami widzicie. Na tym można się nawet wyżywić, gdyby tak regularnie jeździć i zbierać. A to trzeba mieć na to czas. Dziś znalazłem 3 rogacze, w tym jeden z robakami oraz jeden połamany, ale mam wszystkie jego elementy, także nie będzie problemu, aby go doprowadzić do porządku. Oprócz czego podjąłem też dobre mięso, że będę mógł zjeść. I na koniec dnia jest całkiem udany z tego, jakby nie patrzeć, zbierania, no bo nie polowania, na pewno nie. Pora wracać do domu.